Bóg dobry jest. Przenika nas. Nieustannie w ogóle. <clears throat> Nieustannie Bóg, Boże światło pada na naszego ducha. Przenika, uświęca, bada, zagląda do środka. Nieustannie Bóg zagląda do środka naszych serc. Nieustannie nas miłuje, nieustannie nas oczyszcza. Nieustannie nam chce objawiać przez Ducha Świętego, kim On jest, jak wielki On jest, jak wielki jest Jego zamysł, jak cudowna jest ta droga, pełna łaski, miłosierdzia, którą chce nas prowadzić. Nie jesteśmy pod zakonem, ale pod łaską. Rzymian dzisiaj czytałem i widzę coś niesamowitego naprawdę nie umiem tego opisać, ale ten Boży plan i to, jak przestajemy dyskutować z Bogiem, a zaczynamy się z Nim liczyć, ale dlatego nie z własnych chęci, bo na przykład chcesz mieć bojaźń i liczyć się z Bogiem, tak? W sposób taki, jak On tego jakby chce, tak? Bo nie żyjemy dla siebie samych, tylko żyjemy dla Niego. Bóg będzie wyrywał z nas wszelki egoizm, bo tak naprawdę egoizm to jest korzeń tych naszych problemów. <clears throat> Bo egoizm był korzeniem problemów dawnego człowieka. Słowo mówi, że nie żyjemy już dla siebie, dla egoizmu, ale dla Boga. Wydajemy owoc. Wstaliśmy z martwych jako synowie dnia, synowie światłości w Chrystusie, tak? Wkorzenieni w Niego. Jesteśmy wrośnięci w Jego zmartwychwstanie. I to, co chciałem powiedzieć, że Bóg tak, Jego plan, wiecie, On przygotował wcześniej naczynia, żeby okazać swój gniew i swoją moc później, i swoją chwalebną łaskę, i cudowną w ogóle tą przemianę, że jakby <laughs> widzę w tym, że jak przestaję w ogóle dyskutować z Bogiem, ale jakby, no właśnie, jak przestaję z Nim w ogóle dyskutować, a prawdziwie Mu ufam, to w tej prawdziwej ufności, w tym świetle, co widzę, to naprawdę ta glina, którą jestem, jest podatna. Bo Bóg z tą gliną może zrobić, co chce. Jeśli ktoś jest uparty, to Bóg zrobi z niego inne naczynie. Bóg może zrobić cokolwiek w ogóle z nami, tak? Bo należymy do Niego. I wiecie, i to, że może zrobić z nami cokolwiek i jak masz ufność w tym całkowitą i nie masz strachu, to naprawdę widzisz, wtedy możesz naprawdę podziwiać bardzo dzieła Boga i podziwiać samego Jahwe, nie? Podziwiać. Ja jestem.
Jak On jest, wiesz, jak On jest potężny, jak to zmiłowanie nad nami, to jest potężne dzieło, nie? I im bardziej to widzisz, tym bardziej będzie cię Duch Święty uświęcał. Tym bardziej będziesz łagodniał, tym bardziej będziesz wydawał owoc ku Bogu, bo żyjemy ku Bogu w Chrystusie Jezusie i wydajemy owoc, tak? Błogi owoc sprawiedliwości. Bóg chłoszcze, Bóg napomina, Bóg wychowuje, Bóg robi różnych rzeczy, używa i nie nam dyskutować, jakich Bóg używa rzeczy. Bóg jest dobry, Jezus powiedział, że Bóg jest dobry i jest amen. Ale nie dobry, jak nam się wydaje. Bo to czasem tak wygląda, że człowiek mówi do Boga, ale Boże, to przecież dobry jesteś, czemu tak robisz? Może zrób inaczej, bo to wtedy będzie dobrze. Wiecie, że jakby my mówimy Bogu, jakim on ma być, a właśnie to jest przeszkodą, bo jak właśnie się uniżymy, przyjmiemy Boga takim, jakim On jest. Tak? No to wtedy naprawdę zobaczysz, jaka Jego chwała pełna miłości się na ciebie wyleje, jakie ciepło cię zaleje. <laughs> Jaka niebiańska rozkosz zaleje twojego ducha. Wiesz, jesteś z Nim jedno duchem, z Panem. Sama świadomość tego, że jesteś jedno z Nim duchem i wstałeś z martwych. Chodzisz tu jako człowiek, który wstał z martwych, którym jest życie samego Boga, tak? Życie samego Stwórcy, tak? I masz z Nim połączenie cały czas, jak mówiłem na początku, nieustannie, tak? On w tobie chce żyć. On chce w tobie zamieszkać, tak? Dał ducha, oczyszcza ducha, by mógł w nim coraz bardziej zamieszkiwać, by coraz bardziej objawiał się ten Syn Boży, objawiała się Jego chwała, objawiał się Jego majestat przez nas. Dlatego tak ważne jest nie iść za służbę za szybko, <clears throat> bo masz dużo własnego ja jeszcze i odbierzesz chwałę Bogu i Bóg nie puści, tak? Będzie źle. Tak ważne jest umartwianie cielesności, umieranie każdego dnia, bo tylko to, ja to dopiero zastrzegam od niedawna, bo tylko to, co z Boga ma wartość. I tam jest taka wolność niebiańska, nie ta ziemska taka, ale ta niebiańska wolność, gdzie zanika twoje ja, zanika ten egoizm i tylko masz życie w Nim, w Chrystusie, który jest potęgą, tak? Wtedy gaśnie porównywanie z innymi, gaśnie powoli wszelka, wiecie, ocenianie, krytyka, bo On zalewa cię tym zmiłowaniem Bożym. To Boże wybranie jest ważne, tak? Boże zmiłowanie, Boże wybranie, tak? Zależy od woli powołującego. On cię powołał przed wiekami, przed założeniem świata i Bóg dalej czyni pomalutku swoją wolę. Dlatego tak ważne jest, żebyś się uniżył plackiem przed Nim i On tą glinę będzie mógł lepić, tak? Kształtować. Zobacz, Bóg jest stwórcą. Zobacz, jak zaprojektował wszystko doskonale, jak to w rytmie wszystko gra i jak gliną możesz być, którą On tak miękką gliną, miękkie serce, którą On kształtuje, rozumiesz?
Po prostu majstersztyk. A przy tym będziesz odczuwał coraz bardziej doniosłość Boga. Paweł mówi, że on się pozbywa wszelkich różnych rzeczy, żeby tylko znaleźć się w Nim, nie mając właśnie tego egoizmu, który jest oparte na samosprawiedliwości, tego wszystkiego. On wyzbywa się różnych rzeczy, wszystkich, żeby znaleźć się w Chrystusie, bo on wiedział już powoli, że widzisz, dostrzegał, że tam jest tylko życie. Tam jest ta boskość Jezusa Chrystusa, którą ty możesz doświadczać. I widzisz, jak ją doświadczysz, 2 minuty, 3 teraz na przykład, to ty jesteś, to jest ten pokarm, który nie ginie, Jezus mówi, tak? Poznajesz tam też tą Bożą wolę, bo to też jest naszym pokarmem, tak? Przede wszystkim Słowo Boże jest pokarmem, tak? Słowo, wiesz, bierzesz i tak jakby ci dali $1 000 000 kiedyś, no to ty byś je strzegł, tak? Byś o tym myślał cały dzień, tak? Pilnował tego. Tak samo Słowo jest o wiele cenniejsze, bo krwią Chrystusa możesz strzec w swoim sercu jak największy depozyt i wiesz, ono wydaje owoc. Bo diabeł tego chce ukraść. Tu masz strzec, rozumiesz? I to wydaje owoc błogi i to nie jest z nas, ale to jest z Jego powołania, z Jego zamysłu, z Jego życia, z Jego słowa. W ogóle po kolei Bóg realizuje swój doskonały projekt, że tak powiem. A my w tym wszystkim zwyciężamy przez Jezusa Chrystusa, tego, który nas umiłował, tak? Który nam przoduje w wierze, który jest sprawcą wiary w nas, tak? Który jak nie domagamy, to przychodzi jak dobry pasterz i nas pasie, nas leczy, nas ten. I tak samo też widzę, że my też mamy być takimi pasterzami dla siebie wzajemnie braci, tak? I zmierzamy ku jedności serca. Chrystus jako głowa Kościoła, a my do jedności serca. Dlatego ważny jest więź pokoju, żebyśmy mieli w sobie, bo jak jest więź pokoju w sobie, to ja wierzę, że wtedy jest przepływ. Wtedy się zasilają stawy, rozumiesz? I dochodzimy, jak jest jedno ciało, do tej miary daru Chrystusowego, do tej pełni poznania Boga, do jedności wiary. Czyli indywidualna relacja i w ciele, tak? Razem. Poznawaj Boga. Po prostu powiedz Mu, że po prostu, żeby skruszył twoje serce. Bo mamy czasem serce jeszcze z kamienia. Ja wiem, że Słowo mówi, że Bóg da nam nowe serce. Mięsiste i tak jest, na pewno jak Słowo mówi, tak? Ale wiem też z doświadczenia, jak wiele przeszkód jeszcze nieraz jest z tego dawnego człowieka, tak? Który jest na nas, jak mówiłem, jak ta kurtka, tak? Ten dawny człowiek, którą zrywamy przez zmianę myślenia i przywdziewamy tego. We mnie jest wewnętrzny człowiek, czyli moje życie w Chrystusie tak naprawdę to jest. I widzisz, to Bóg dał mi, On mnie zrodził przez swój zamysł, przez swoje wybranie, powołanie, tak? Przez to, że On tak chciało. Przez to, że On tak chciał. I to jest też ważne, żeby Bóg tak chciał i koniec, zero dyskusji. Jak Bóg będzie chciał tak, żebym coś zrobił, to koniec dyskusji. Ja nie dyskutuję z Bogiem, tylko się chcę poddawać. I w środku jestem zrodzony i wydaję owoce dla Boga, tak?
Ale to, żeby zrywać, to muszę zmieniać umysł, muszę pilnować umysłu, żeby nie wdało się coś takiego, że pójdę żyć według ciała. Dlatego muszę strzec tutaj swoich myśli, przede wszystkim umysłu, które też zabezpieczają moje serce, tak? Żeby ciało i ten dawny człowiek został zrywany, a objawiał się, uwaga, a nie mogę tego zdjąć teraz, słuchajcie. Objawiał się Boży Syn, tak? Bo jesteśmy przez wiarę, widzisz? I coraz bardziej to jest. I to się dzieje Boga siłą, tak? <clears throat> Dlatego szukamy Boga całym sercem. Każdego dnia, przynajmniej ja tak robię, Duchu Święty, co dziś mam robić, co masz dla mnie, po co mam się poddać, po takie słowo, po taką myśl, w jaki sposób dzisiaj mam obcować z Bogiem, tak? Żeby zostało właśnie to dzieło coraz bardziej doskonale, o którym Paweł pisze, tak? Biegniemy po nagrodę, po wieniec. W ogóle, wiecie, żeby to dzieło Bóg, On dokończy je, tak? Wierzymy. Ma moc dokończyć, tak? <laughs> Do dnia Jezusa Chrystusa, bo że jak Jezusa zobaczymy w chwale, żebyśmy nie byli zawstydzeni, żebyśmy byli do Niego upodobnieni, o to chodzi, nie? Do naszego przodownika w wierze. Zbawiciela, Pana. I mówię, im mniejsze ego, tym więcej Bóg może zasiać w twoim sercu. I chwała, która ma się objawić, nie wyobrażamy sobie jej. Poza tym my jesteśmy tak cenni dla Boga. Wiecie, On doskonałą miłość ma. Cały czas dla nas. Doskonała miłość jest blisko nas, rozumiecie? I nie tylko teraz w tym wieku, w tym tutaj teraz okresie, bo jest krótki, ale w tym, który się ma objawić. Tysiącletnie królestwo, nowe ciała, równi aniołom. W ogóle, ale przede wszystkim niesamowite piękno, chwała Boża w ogóle, w której będziemy żyć już nieustannie, a później całkowicie, tak? Nowe niebo, nowa ziemia i w ogóle. I pomyśl sobie, że tam będziesz cały czas doskonale kochany przez Boga, będziesz Go poznawał, będziesz żył. Bądź z tą myślą, bo to jest ta nadzieja chwalebna. Nadzieja jest nam potrzebna, byśmy mieli przed oczyma, tak? Wiara nas kształtuje, ale nadzieję mamy przed oczyma, tak? My jej nie widzimy fizycznie, ale ją widzimy w duchu, tak? My czekamy na nią z utęsknieniem i to też nas uświęca, to też nas przybliża do Boga. Wszystko, co nas przybliża do Boga, jest dobre. Bo tak mówi Biblia, badajcie to, co dobre, tak? I złe, a dobrego się trzymajcie, nie? I to już jest niedługo, bo to jest tylko tak, patrz. Jakby na przykład teraz Chrystus wracał, to jest tak. W mgnieniu oka, raz, pyk. I już jest akcja, i już jest akcja. Dlatego nie marnujmy żadnej chwili. Idę na grupę, do braci, sióstr. Trzymaj się.